Cześć, witam Was bardzo gorąco. Witam Was w Dębicy. No i z Dębicy, z naszego studia, w którym na co dzień pracujemy. Poznałem się z Gumą Gulisem, Wojtkiem, który pochodzi z Dębicy, w Krakowie. Wpadłem do Harrisa, gdzie akurat trwał jam session, tak zwany, <laughs> do rana. Do rana. No i tam z Gulisem zaczęliśmy improwizować. Później u niego w domu dokończyliśmy improwizacji. Okazało się, że coś nas łączy, że mogłoby to gdzieś dalej pójść. I grając, grając ze sobą wspólnie dużo różnych rzeczy, powiedzieliśmy sobie, że może stworzymy wspólny projekt, który dopiero po 8 latach od naszego poznania, od tego, jak wszystkie pomysły zaczęły powstawać i tak dalej, to dopiero po 8 latach spotkaliśmy się w Krakowie ponownie, już z pomysłami takimi, które mieliśmy dla siebie mniej więcej przygotowane. No i zaczęła się aranżacja, no i zaczęło się tworzenie tej muzyki tak naprawdę od podstaw. Zaczęliśmy szukać bandu, zaczęliśmy szukać muzyków, którzy mogliby do tej muzyki pasować i zrozumieć to i tak dalej, żeby też każdemu pasował, bo najgorzej jest wynajmować kogoś, kto totalnie na przykład nie czuje tego, co gramy, tego, co chcemy przekazać, czy nawet tego, jak razem wspólnie się gra. Pierwszą opcją na piano, bo oczywiście musieliśmy zacząć od piana, pojawił się Piotr Madura, kolega Wojtka z Dębicy.
Doznałem zaszczytnej roli reprezentować naszego kierownika muzycznego Wojtka właśnie Gulisa, twórcę większości utworów. Za jego sprawą spotkaliśmy się w tym, a nie innym gronie. Wojtek dobrze, fajnie pomyślał, bo rzadko się zdarza, żeby szukać muzyków, już idąc jakiś na większy świat, wypływać w świat muzyczny, szukać w tym takim swoim rodzinnym, małym miasteczku i z nimi coś stworzyć. Tak się u nas działo. Wojtek właśnie pomyślał o mnie, o Bartku Prucnalu, saksofoniście. Wszyscy pochodzimy z jednego miasta, I tu też mamy swoją jakby siedzibę. <laughs> Reszta składu to Tymoteusz Krajniak na perkusji, Bartek Prucnal saksofon, Piotr Madura klawisze, czyli ja, Michał Dewódzki na gitarze, o dokładniej, Łukasz Muszyński Komar i Wojtek Gulis. Muzyka, którą wykonujemy, to jest muzyka przede wszystkim bardzo energiczna, do której nie da się siedzieć, kiwać głową i tylko stukać nogą. Nosi każdego odbiorcę.
Najważniejsze, co musimy powiedzieć, to, że nie chcielibyśmy kategoryzować tego wszystkiego i to po raz kolejny, bo dziękujemy też również za wcześniejszy wywiad, który mieliśmy dla telewizji Dębica. Nie chcielibyśmy totalnie kategoryzować tej muzyki, ponieważ to wszystko, co tworzymy, każdy kawałek ma swoją oddzielną historię, każdy kawałek ma różne inne inklinacje, które wchodzą do tych kawałków. To są różne style, tak naprawdę, co wam powiem? Że to jest rock, że to jest pop, że to jest funky, że to jest jazz jakiś, może kogoś przestraszę czy coś. Nie, nie chcę straszyć, nie chcę nic zapowiadać. Gramy muzykę, która nam siedzi w sercu, która nam podpowiada teksty, jak na przykład mi, do kawałków. Gramy muzykę, która musi nas porwać, musi nas najpierw jako band porwać i w której czujemy się dobrze. Dopiero później układamy to w jakąś tam całość. Niestety <laughs> radiowo i tak dalej musimy obcinać niektóre kawałki, a ja nawet tak już tak personalnie powiem, chciałbym, żeby każdy z naszych muzyków mógł w tych kawałkach przekazać coś swojego, coś takiego prawdziwego, coś, co stanie się tu i teraz. Dlatego, tak jak Piotrek mówił, nie da się czasami usiedzieć, bo jak za daleko pójdzie, jak ta wyskocznia się zrobi taka, że już trzeba wyskoczyć, no to zapraszam. I wtedy jest, złap mnie za rękę, zobacz jak to jest. Dlatego taki tekst, dlatego też prosimy o wyrozumiałość, moi drodzy, co do zmiany terminu koncertu. Chcieliśmy jak najlepiej. Wyszło jak wyszło, bo tak wyszło. Czasami się tak zdarza. Niezależne od nas to są przyczyny zmiany terminu koncertu. Cieszymy się, że możemy wystąpić w Morsie na tej dużej scenie, bo widziałem tą scenę, jest bardzo ładna, jest wielka. No i tam wejdzie naprawdę dużo ludzi, słuchajcie, więc zapraszam was na ten koncert.
Ja może jeszcze dodam odnośnie tej naszej muzyki i kategoryzowania. Myślę, że najciekawszą sztuką jest ta sztuka, którą ciężko zaszufladkować, którą przypasować. Ja myślę, że w naszym przypadku jest tak trochę.
Mam nadzieję.
I to jest bardzo ciekawe. Dlatego też zapraszamy.
Za górami moich myśli na pewno gdzieś jest nieustawiany przez nikogo wyścig, a zwycięzcami wszyscy zdecydowani na bieg. Może kiedyś mi się przyśni, znajdę wydumane rozwiązanie i szukać przestanę wartości zapomnianej, bo nie czuję ukojenia w zwykłych chwilach. Zatrute mam serce. Stymulowanie świadomości nic nie zmienia, a tylko chcę więcej, tylko chcę więcej. Więc złap mnie za rękę, zobacz, zobacz, jak to jest, jak to jest. Złap mnie za rękę, zobacz, zobacz, jak to jest. Złap mnie za rękę, zobacz, zobacz, jak to jest.